Dzień dobry. Pierwszy dzień świąt. Zaczynamy słonkiem. Dostałam od mojej siostry w prezencie taką kombuchę o smaku grzanego wina. Jest przepyszna. Bardzo polecam. Pyszne to jest. Idę na dworzec, bo jadę do Gdańska, a jutro już wracam do Warszawy. Delicious.
Delicious.
<laughs> Okay. Babuszka Oskar.
Siema.
Masz w rodzinie silne kobiety, ci powiem.
Wróciłam do domu. Cudownie. <laughs> Zdążyłam już zatęsknić za domem i czasem w samotności, ale jutro przyjeżdża do mnie Kasper, także nie będę długo w samotności, ale mega się cieszę. Zaraz będę jadła obiad i zrobiłam sobie dzisiaj ryż, różne warzywka i takiego wegańskiego łososia. Zobaczymy, jak to będzie smakować. I tutaj już mój gotowy obiadek, czyli ugotowany ryż, do tego ten wegański łosoś, brokuły, bakłażan smażony w dużej ilości oliwy z dodatkiem soli i czosnku w proszku, do tego jeszcze kimchi i nori. No i pewnie na wszystko jeszcze sos sojowy. Powrót do domu i odbiór wszystkich paczek. <laughs> Otworzymy sobie razem przesyłki. Zamówiłam sobie odkurzacz.
Jakiś rok temu pokazywałam, jak kupiłam sobie mopa. Dzisiaj pokazuję, jak kupiłam odkurzacz. Generalnie ja mieszkam w takiej naprawdę mini, mini kawalerce i w sumie miałam kiedyś taki malutki odkurzacz, po prostu takiego rozmiaru, taki samochodowy czy nawet biurkowy, ale on się zepsuł i w sumie przez cały czas tylko zamiatałam i myłam podłogę jakby na mokro. Nie czułam potrzeby posiadania odkurzacza, ale ostatnio stwierdziłam, że w sumie to jednak było fajne i bardzo ułatwiało mi życie. I znalazłam ten, więc sobie zamówiłam i jestem bardzo ciekawa, bo generalnie te małe odkurzacze mają beznadziejną moc. A w zasadzie nie są one zbyt funkcjonalne tak naprawdę, że takie przejechanie odkurzaczem jakby okej, to jest pomocne, ale no to nie jest takie porządne sprzątnięcie. A ten jest niby z taką o wiele większą mocą, więc zobaczymy. Nie mogę tego otworzyć póki co. Jestem ciekawa też, jak duże to jest. Czy to jest tak duże jak ten karton? Wolałabym, żeby to było trochę mniejsze. Mam wrażenie, że to jest jakoś dużo różnych dodatków. Okej. To jest ta maszyna. Dobra, chyba po prostu przeczytam jakąś instrukcję i nie będę udawała, że wiem, o co chodzi. Właśnie nigdy nie wiem, jak takie rzeczy, czy takie rzeczy się generalnie powinno naładować przed pierwszym użyciem, czy właśnie wręcz nie, czy wręcz się nie powinno. Nie mam pojęcia. Chociaż to jest jakiś język, który rozumiem. Działa. Zaczęłam sprzątać i zapomniałam, że coś nagrywałam. Druga paczka to jest prezent świąteczny od Fizi, marki, z którą współpracowałam kilkakrotnie w tym roku. Kilkukrotnie, kilkakrotnie? Nie wiem. You're better than sweets. Yes, I am. Yes, I am. Dostałam boksa z batonikami. Moje ulubione zdrowe słodycze Fizi. Bardzo dziękuję. Myślę, że ten uśmiech na mojej twarzy mówi wszystko. <laughs> Bardzo mi się podoba ten slogan. Eat, eat, repeat. Tak jest. Chyba zaraz będę kontynuować to sprzątanie. Dawno nie było ładnego wschodu. Piękny pierwszy poranek w domu po świętach.
It traveled to many countries. Austria, Thailand, Malaysia, Singapore, Malaysia, and back to Thailand, shortly to Germany, Austria, and now it's back in Warsaw. And this is what it looks like. <laughs> I don't know how many times it melted, but you can touch it if you want it. It's not only always about taste of food items, and especially these energy bars. It's also about durability, because you might need the energy bar at the time when you have nothing else. So this, it could also be confused with
Something we will not say out loud.
Exactly, because we have 4 people here, we have 4 pieces. Yeah, this is... You can see like this face was the Thailand face, and then this is the Malaysia imprint.
Nothing has changed.
And then if you think really about, like, if you think about those, like Southeast Asian, like the moon movements, they are reflected also here in the hazelnut pattern.
Oh yeah. Yeah, I wish we had a brush.
Yeah, we should do an examine archaeology.
Archaeology.
Okay, I'm gonna try now. Yeah, still holding up. It's delicious.
Delicious.
It passes the test. Wow.
I love this. Oh my god, I miss this so much.
Maybe I waited 6 weeks so I could eat it with you together.
Mamy wegańskie jajko, będziemy testować. Wegańskie jajko jest ciekawe. Faktycznie trochę smakuje tak jajecznie i białko ma totalnie taką teksturę. No i sól, ta taka czarna sól, totalnie nadaje temu taki jajeczny zapach. Żegnam mój statyw, który służył mi ponad 10 lat, ale się zepsuł. Bye bye. Wróciłam właśnie z targu, jest już u mnie Kasper od wczoraj i zrobiłam właśnie zupkę z różnych warzyw, które kupiliśmy. Mamy tutaj ziemniaki, marchew, pora, czosnek, brokuła, również trzon brokuła, jakkolwiek to się nazywa, a trochę szpinaku, trochę pak choi, zielenina. Już nie robiłam takiego haulu targowego, bo byłam trochę zmęczona po tych zakupach, ale kupiłam też między innymi takie piękne pomidory malinowe. Beautiful. Oczywiście mój ulubiony soczek marchewkowy, kapustę kiszoną, jakieś różne sałaty. Tu akurat jest przygotowane już na kolację. Będziemy jeść pieczone warzywka i do tego sałatka. Część warzyw czeka na balkonie. Dajcie znać, czy też czasami coś przechowujecie na balkonie, jak nie macie miejsca w lodówce. I wiem, że to nie są optymalne warunki, ale no lepiej tak niż.
We are making potato, broccoli, onion, pecan nuts, carrots. I just tasted this, the best carrot I ever had, I think, from the market.
<laughs>
We have a lot of olive oil. And now the idea was to add orange peel as well as teriyaki sauce to fennel here. I think it's gonna be an interesting combination.
Ja. I słyszałam, że właśnie koper włoski po upieczeniu traci ten posmak anyżowy. Jestem bardzo ciekawa, czy to faktycznie prawda, ponieważ nie przepadam za koprem włoskim właśnie z tego powodu, z powodu tego anyżowego posmaku. Także zobaczymy, czy Czy ten posmak zniknie? No i mamy te jeszcze takie dwie wariacje ciekawe. Zobaczymy, czy to coś wpłynie jakoś na smak. A te dwa pozostałe są tylko z oliwą i solą. Eksperyment z koprem włoskim wyszedł wspaniale. Naprawdę to jest przepyszne. Także bardzo polecam sobie upiec, szczególnie jeżeli nie przepadacie za koprem włoskim. A tutaj warzywka wyglądają przepięknie.
Time and in my own life.
Oh.
Dzień dobry, jest niedziela, ostatni dzień roku. Idziemy właśnie na noworoczny brunch, znaczy nie wiem czy noworoczny, jeszcze staroroczny. Staroroczny brunch, sylwestrowy brunch, a w Wers i Sawa umówiliśmy się ze znajomymi, także będzie dużo pysznego jedzonka. Jest tam taki bufet w stylu płacisz raz i jesz ile chcesz, także idealnie, wszystko jest wegetariańskie i duża część jest wegańska, także cudownie, więc lecimy. A na popołudnie w sumie nie mamy jakichś konkretnych planów, może nawet zostaniemy w domu, nie wiem, zobaczymy.
Oh, and this is a buffet that we're having. We're having a buffet. <laughs> We're at a buffet. All you can eat. And she's bringing tea. Thank you. This is coffee. We're doing laundry on the last day of the year.
Beautiful. I'm in the street. Sail away with me to another world. From one world to another.